Juleczka będzie nam robiła sztuczki.
Nic nie ma w kapeluszu.
Proszę pokazać jeszcze raz.
I nie ma nic w kapeluszu.
Czary mary.
Abracadabra i... Abracadabra i nawet
Co tam będzie?
skarpetka.
Juleczka wyczarowała skarpetkę. Brawo! Dziękujemy za ten występ. A czy mogłabyś nam jeszcze raz wyczarować skarpetkę?
Tak.
Okej, bo ty umiesz czarować skarpetkami.
Mhm.
Okej, nie ma skarpetki z tego wynika.
Nic nie ma.
Proszę pokazać.
I abracadabra i abracadabra i tada!
Skarpetka, jak ty to zrobiłaś?
Bo to są czary mary w kapeluszu.
Rozumiem.
Czary mary! Czary mary, ja umiem robić czary mary. Ja umiem śpiewać o czale.
No to zaśpiewaj nam.
Popatrz, czary male, ja umiem robić wszystko czary. Widzisz, bo ja umiem robić. Mogę to zobaczyć tu mnie?
Ale musisz być w kamerze, żeby cię zobaczyć.
Mnie nie widzisz?
Chyba nie widzę.
<laughs> Ja
Już nie macie, czary mary.
Kapeluszu jest.
Juleczko, zepsujesz nam nagranie. Misiu, nie widać, bo musisz stać przed kamerą.
Ja byś chciała zrobić zdjęcie.
Dobrze. To dziękujemy za pani za sztuczki. Proszę się ukłonić. Ukłonić się ładnie, że zrobię sztuczki, tak magik.
Nic nie ma w kapeluszu. Nic. Nic w kapeluszu.
Nic nie ma w kapeluszu. I abracadabra, czary mary, no nie, nie. I tata!
Skarpetka.
Teraz piłkę i skarpetkę. Nic nie ma w kapeluszu. I abracadabra i tata! Ja umiem czarować piłki i skarpetki. Ja lubię nią bardzo. Nie złapałam. Nie złapałam. O. Nic nie ma w kapeluszu. I abracadabra, banani i czysty, cie, wody, ci.
Brawo!
Jeszcze nie, tam jest jeszcze coś.
Co tam jest?
Chcę zobaczyć, co to jest?
No chciałbym. Piłeczka.
Teraz samą piłeczkę.
Starczy, misiu. Proszę się ukłonić.
Ja się ukłoniłam.
No to jeszcze raz zrób tak.
Skarpetkę i piłkę. Czy samą piłkę? Nie, nie ma w kapeluszu. I abracadabra, trzy, drzwi, na drzwi. Tata!
<laughs>
To jest piłeczka. Dla